Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Splinter Cell Blacklist. Słuchajcie, gra coś mi się ostatnio na elektryzie użyła, bo tak, wiem o tym ogłuszaniu. O, skurwysyn pies. Nie macie psie. Ktoś mnie chyba zauważył. Chujowo. O Boże, Boże, nie, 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 dobra, ja to cofam, ja to cofam, nieważne, nie widzieliście tego, <laughs> hehe, nie widzieliście tego, nic się nie stało.
I'm tracking that data transfer.
Rozumiecie?
It's ongoing, and it's coming from the sector the militants roped off as their compound.
Rozumiecie, mam nadzieję. Pieprzony pies mnie teraz wyczuje. Oh. Pies musi zginąć. Woohoo! Co mu jest? On zginął? Teraz zginął. Dobra. Okej. Czy on mnie zauważy, czy on tylko zobaczy, że ten pies padł? Dobra, pana ogłuszymy. Zajebiście. Wszystko tutaj jak na razie idzie jak po maśle. Jak po maśle? Tak się mówi, jak po maśle. Okej, tutaj mamy kolegę. Schwytaj. <gasps> To jest jakiś cel. Ważny cel, powiadacie. I mam se go schwytać, tak żeby on się pewnie nie skapnął. No chodź, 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 chodź kolego, chodź, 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 chodź. Schwytamy cię teraz. Proszę bardzo, bezproblemowo. Czy ja się w ogóle przywitałem? Witam was wszystkich ludzie w takim <laughs> razie. Nie pamiętam, czy się przywitałem, dlatego przywitam się z wami po raz kolejny. To przed nami kolejny odcinek Splinter Cell Blacklist. Zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzednio. Podstawowa zasada w sumie moich filmów. Zawsze tak to mniej więcej powiedzmy wygląda. Nie widzę powodu, żeby odchodzić od naszej starodawnej taktyki. Czasami lubię sobie tam przejść kawałek gry, powiedzmy, żeby coś konkretnego tam podziałać, przejść w inne miejsce, żeby, że tak powiem, ładniej zacząć kolejny odcinek, czy się tam doposażyć, czy jakieś pierdoły zrobić, ale ogólnie zawsze prezentuję wam rozgrywkę jak leci, zgodnie z tym, jak ja w to gram. Nie ukrywam żadnych rzeczy, nie montuję, nie kasuję, nie wywalam, nie powtarzam. A jeżeli to robię, to zawsze was o tym informuję. Dobra, mamy tutaj paru kolegów. Czterech, dokładnie mówiąc. Są w różnych miejscach. Nie podoba mi się to. Tamten jest za daleko. Ciekawe, czemu kurwa niby tamten jest za daleko. Co? Sam Fisher jest za słaby? Nie uda mu się? Dobra, tego kolegę ściągniemy tutaj. Zajebiście. Jest good, jest good. Mamy tam teraz mniejszą ilość kolegów. Bardzo dobrze. Czy ja dam radę tam wejść jakoś do góry? Przeskradać się? Wydaje mi się, że byłaby taka w odległej przyszłości, albo i nie. Gro, powiedz mi, dam radę czy nie dam rady?
Lubię w sumie, wiecie, być zorientowany w tym, co się dzieje. Podejdź tu, podejdź tutaj. Come on. I dare you, motherfucker. Chodź. No chodź. Ups. <laughs> Mogłem się zdradzić, celując mu w głowę, a czemu chciałem celować? A, bo lubię. Śmieszna sprawa. Czekajcie, spróbuję w ogóle gościa zabić. Zamiast ogłuszać. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Na razie efekt jest taki, że chuja zrobiłem. Podszedłbyś tu. Aha, on się bawi przełącznikiem. Wątpię, żeby cokolwiek zabawa tym przełącznikiem dała mi. Chodź, chodź, wróć, wróć, wróć. Oj chuj, gówno to dało. A w sumie, jeżeli ich tutaj jest dwóch, oni, miejmy nadzieję, są ustawieni jakoś tak polubownie. O Boże, ten jest jakiś uzbrojony jebaniec. To niewiele podziałam w jego przypadku, muszę go jakoś zaskoczyć od tylca. O Boże, najgorsze jest to właśnie, że ci goście z tym opancerzeniem większym, oni nie zejdą nam na hita. Po prostu nie zejdą i tyle. Trzeba za każdym razem się bardziej postarać i strzelić właśnie. Znaczy zajść go najlepiej chyba od tyłu. Nie widzę innej skutecznej opcji załatwienia takiego kolegi. Dlatego też oni naprawdę są celem wkurwiającym. Nie ma mnie ziomuś, nie ma mnie, spokojnie. Nie masz się co denerwować. Czy jak ja się tu wespnę, to ktoś mnie zobaczy? Oby nie. Okej, okej, wszystko w porządku. O kurwa. Dobra, spoko, jestem w cieniu. Bałem się przez chwilę, że tamten ziomuś mnie zobaczy, ale... Spokojnie, spokojnie, Tiwur jest w porządku, jest w porządku. Nikt mnie tu nie widzi, bo jestem w cieniu. Jestem sneaky fuckerskim jebańcem, samozwańcem. Ojej. Gorzej, gorzej, czekajcie. Ukryję się tu. Ukryję się teraz tu. Chodź. Wow, aha, dobra, za ciche zabójstwo po prostu dostajemy mniej punktów. Dostajemy te całe punkty pantery, powiedzmy. Jak ja mam tu zejść teraz? Mogę za plecami tego ziomusia? Przydałoby się go w sumie zdjąć. Albo poczekać, aż odejdzie. Zajebiście. Proszę bardzo, schodzimy na dół. Pararararara. Dobra, no okej. <laughs> Całkiem mi się to podobało, bo gości po prostu ominąłem zamiast ich zabijać. Nieświadomi wrogowie, proszę bardzo. Zebrano cel wysokiego znaczenia. Tyle hajsu.
No. Likely they've blacked out communications for the duration of the op.
Dobra, przyciski pod kciukiem na myszce chuja robią, dobrze wiedzieć w sumie. Przeciwników tutaj żadnych w tym tunelu nie ma, ale jebańcy, jakie se kurwa tunele powykopywali, cwaniaki.
Man, this place is big.
Kolejna lina.
Engineers must have sent the local villagers packing a long time ago.
You think any of these guys were in on Blacklist Zero?
I didn't hear Farsi and Guam.
Engineers are borderless. Could have been anyone here.
Sam, there's only a few hostiles out there. Looks like the rest fell back to a defensive position.
So they're guarding something, which means I'm getting close.
Aha, mogę sobie ulepszyć mój strój, żeby nie hałasować podczas sprintu. Wtedy w sumie... No w sumie to pozwala mi to szybciej się poruszać dookoła, ale z drugiej strony jest też powiedzmy pseudo niebezpieczniej, bo goście mogą nas usłyszeć. No ale nie no, jak mamy ulepszony strój, to nas już nie usłyszą. A to kwestia podejścia. Czy tam jest uzbrojony ziomuś, czy mi się wydawało? Czekajcie, przenieśmy się tutaj. Tam jest jeden ziomek i tam jest jeszcze jeden ziomuś. O Boże, ile ich tu jest! O, żeż wydupsko. Ile was tutaj nasrało? Kurwełe. Dobra, czekajcie. To będzie bardziej skomplikowana akcja, powiedzmy, bo jest ich tutaj w chuj. Czekajcie, przejdę tu. Nie widzieli mnie, idealnie. Ten pokój też jest, znaczy ten mniej więcej jest tutaj powiedzmy zacienione. Du, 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 du. Nie widzicie mnie. O! Aha, ten zobaczył otwarte drzwi i się zaniepokoił, więc musi kurwa zginąć. Tak, zdecydowany plus zabijania ich zamiast ogłuszania jest taki, no że po pierwsze, a już nie wstanął. <laughs> Drugi plusik jest taki, no to w sumie największy plus, że już nie wstanął. Dobra. Schowaliśmy się tutaj. I mniej więcej jesteśmy pokryci. Tylko jak teraz tych ziomusiów pozdejmować tak, żeby oni się w ogóle nie zorientowali, że ja tu jestem? Czekajcie. Usuńmy ten znacznik, weźmy ziomka tego. Jeszcze tam jeden sobie łaził. A jeszcze jeden gdzieś jest oznaczony, którego nie sięgnę. Tamtego nie sięgnę, ale może tamtego sięgnę. Sięgnę cię? Teraz ani jednego, ani drugiego nie sięgnę. Tym bardziej tego tam na dole. Ale oni znaleźli w tej chwili martwe ciała swoich przyjaciół. Ojej. To gorzej. Czekajcie. Użyjemy teraz takiego sprytnego triku i rzucimy tam wabik. <laughs> Oni się teraz zainteresowali. Pousuwam te znaczniki, gdziekolwiek by nie były. Tamtego bym dał radę teraz zdjąć, a tego i tego? Gdyby oni się tylko tak ładnie ustawili, to przynajmniej zdjąłbym tylu, ilu dałbym radę.
I thought I heard something.
Co ja tutaj jeszcze mam? Mam noktowizor, mam granaty dymne. Ne. Tamtych dwóch się teraz ustawi. O, tamci się ustawili całkiem fajnie. Tamten teraz wyszedł mi z zasięgu. Kuchwa!
Tam idźcie. Tam wam wabik pierdolne. To są takie odgłosy dokładnie. Ech. Jeden tutaj łazi, ale jak ja teraz wyceluję i będę starał się strzelić, to kurwa nie uda mi się. A chciałbym, wiecie, zmaksymalizować moją optymalność, że tak się skomplikowanie wyrażę, i zabić tym moim zabójstwem trzech naraz. Ale to niekoniecznie będzie takie proste. Bo oni muszą się wszyscy idealnie ustawić w zasięgu. Dobra, jolo. Strzeliłem przez drzewo. Kurwa, jaki jestem dobry. Wow! Okej, kolejny dobry headshot siadł. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że długo celowałem, czy po prostu, że jestem zajebisty. Co by mnie tylko nikt nie wykrył, jak sobie celuję, bo to już był mały fail. Sweet! Likwidacja gotowa. To w sumie zajebista opcja. No i co? Przyjdziecie mi tu teraz na górę zobaczyć, co się dzieje? Wątpię, bo jesteście kurwa frajerami. Pięknie! Zabijam ich po prostu jak mały Tomuś. Nice, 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 nice. Nie ma nikogo już, nie ma nikogo, frajerzy. <laughs> Pięknie. Okej, dobra, był mały stresik, ale nie poszło aż tak źle, a ja mógł sobie teraz spokojnie progresować do przodu. Spacja. Wspinaj się, myślałem, że jakiś laptop do zamknięcia. Pararara, opuśćmy się, idziemy dalej tunelami, szczury tunelowe. Jebać światło w tej grze, światło to mój wróg. Cholera, może nie będę... <gasps> Nie mam już prawie amunicji, ożeż kurwa, przydałoby się jakiś refill. Czyż nie? Czyż tak?
I'm right on top of the communications hub.
Dotrzyj do kompleksu.
Data's still coming out of there.
Still streaming. It's got some crazy-ass encryption going on. It'll take me at least 5-10 minutes to know what they're sending out.
We can't wait. This is it, Briggs. Get the chopper off the ground.
O, śmigłowiec.
Minutes out.
Coś czuję, że za chwilę będziemy jakąś ostrą akcję odwalać. Ale nie zmienia to faktu, że przydałoby mi się trochę amunicji, bo nic nie mam. Nie ma tutaj jakiejś paczki? Tak nagle z dupy by się nie wzięła tutaj czasem przypadkiem paczka agencji? Żebym ja mógł sobie coś odładować? Ha, ha. Nie? Szkoda. Czy ja mam tutaj zejść i... Aha, tak, coś czułem. Muszę po krawędzi się tutaj przetentegesić. Wow, spokojnie.
Compound has seen heavy combat. Looks like a drone.
Definitely got hit, but not recently. I'll see what I can find out.
Boję się trochę. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Mam taką trochę pustą lokację. A zawsze jak takie lokacje są puste i nic się tu nie dzieje. O kurwa. Tutaj kogoś chyba torturowali.
Looks like a kill room. They executed a soldier. Miguel Garcia, 36th Wing.
He's from LA. 23 years old, went MIA during the attack on Guam.
Why kill a kid?
They taped it.
Jesus, that's the data they're sending.
I'll shut it down. They're still recording. Trace it.
On it.
Strasznie ciche są głosy tych ludzi, którzy gadają do nas przez tego X-Koma, chyba że o to chodzi.
They left a tablet behind.
Don't be afraid. I know why you're here. Believe it or not, I once walked in your shoes before I fought for a world. I fought for a nation.
Please. I'm sorry. I just want to go home.
Walczą o świat, zabijając ludzi, tak?
I want all your troops to go home. But your country, they just refuse to listen.
I have a kid. He's 2 years old. Please.
I was raised to believe that one man could change the future. Do you believe that? I do. And I think that you could be that man. You could change the world by becoming an example.
No. What? Kurwa mać, co za chuj.
I wasn't talking to him, my friend. I was talking to you.
Oni wiedzą, co ja robię.
It's not a warning, it's a message. Engineers are waiting for someone.
Charlie, where's that trace?
No.
O kurwa. O, shit, pułapka. No to czas spierdalać. Nie no, na razie jeszcze żyję, ale coś czuję, że ten stan niekoniecznie musi się długo utrzymać. O kurwa mać. O, świetnie, wszystko płonie, zajebiście. Przytrzymaj Shift plus W, zdupiam. Uniknij ataku drona, no to... O fuck! Dobra, to nie będzie proste. Zamknięte drzwi, mam wyjebane, biegiem do przodu. Wszędzie walą się kurwa jakieś te... Drewno. Ja mam wyjebane, jak mówiłem, bo ja jestem Sam Fisher. Udało się. Chyba. A, to dobre urządzonko. Damn.
Jesus fucking Christ. Zobaczmy, jak tam nasze punkty. O, nie tak dobrze jak poprzednio na pewno. Zobaczmy, jak wydajność. Słabo, słabo. A zobaczymy, jak tam Pantera. Chyba więcej Pantery zaliczyłem. Trochę ominąłem przeciwników. Dyskretne zabójstwa. Aha, bo zacząłem się bawić zabójstwa w sumie w pewnym momencie. Jak to ominięci zero? Jak to kurwa ominięci zero? Ominąłem paru. Przecież w jednym miejscu 600 punktów dostałem chyba za to. Bara, bara. Ile punktów? 94 tysiące. A ja dostałem jeszcze tam wtedy te punkty za przejęcie tam jakiegoś celu, bla bla bla. Fajnie, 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 fajnie.
Pull whatever data you can off this now.
I'm on it.
Load the chopper. We'll repair it on board to save time.
Sam.
Engineers were two steps ahead of us. Our only lead on the blacklist and all we got was a message.
Briggs already grilled Kobin about his intel.
Kobin is too stupid to set that trap. Too smart to risk his own life sending us into it.
Agreed. His intel was supported by other sources. The engineers left out a breadcrumb trail of false information.
Sent us running into a minefield.
Let's hope the DevGru team's found something.
You should be back by now.
Charlie's following up. Charlie?
He has seen some
Charlie.
The other teams.
serious shit.
All of the camps were traps. You're the only one that made it out alive.
The engineers knew the government would disavow the operation. That's why they recorded it.
They just released the footage online.
Sam, we pulled an ID off the hardware you got on the ground. We know who's running the engineers.
That was fast.
It was easy. Too easy. Almost like they wanted us to find out who he was.
Sign of confidence, he's taunting us. Now we have our target, Majid Sadiq.
Ex-MI6 agent.
That's how he knew what everyone would look for after Guam.
And how to force feed it to them.
Madam President.
Glad you're still with us, Mr. Fisher.
I'm sorry for your loss. We know who we're after.
Majid Sadiq, the man behind the engineers, will forward our analysis to your office.
Good work. Does this get us anywhere with American consumption?
Not directly, no. But I pulled the new data from your office. Your people are highlighting Dallas as another possible target?
Yes, and Homeland Security's already spread thin, covering 5 other cities. Our best shot at protecting Dallas is to send fourth echelon in to head off any attack before it happens. Can you make it in time?
Consider it done.
Strasznie cicho są te głosy w tle, bu. Krzesło mi aż kurwa skrzypi ze złości. Meta gra wywiadowcza w ciemności. O Boże, Boże, podziało się. Wiemy, kto kieruje inżynierami. To w sumie sporo odkrycie.
Sam, I think Charlie's got some new gear he's working on.
Grim, how's everything looking?
A co z tobą?
Good. Dotting the I's on the next operation. Briggs has been a huge help.
Charlie?
Distracted. Focus isn't his strong suit.
Zobaczmy, jak tam ulepszenia naszego samolotu. Kokpit to już nic, ale za to interesuje mnie to odkrycie paczek na radarze. To aż 90 tysięcy kosztuje, mam w tej chwili 232 tysiące. Skąd kurwa? Przecież nie dostałem tyle za misję. Chyba że coś, nie wiem.
That's all for now.
Okay, we'll sync up soon.
Chyba że czegoś nie zauważyłem. A, whatever. Czekajcie. Zadzwonimy do córki. Jak już mówiłem, chcę dzwonić do Sary co odcinek. Znaczy co odcinek, co misję. Zobaczmy, co będzie miała nam do powiedzenia. Upewnijmy ją w tym, że my żyjemy.
The voicemail of Sarah Fisher.
O.
Leave a message after the tone and I'll get back to you when I can. Thanks.
Hi, it's me. I just want to let you know that no matter what you hear on the news, no matter what happens with the blacklist, I'm okay. This one isn't going to be easy. But we'll find a way. I'll find a way. Love you, kid.
O Boże, Boże, co się dzieje? Zadzwoń do Sary. Huh, no dobra, okej, w takim razie Sara załatwiona, Sara nie odpowiada, a to wredna kurwa, suka zapierdol... Nie, dobra, przepraszam, to nasza córka, wszystko w porządku, wszystko w porządku. Charlie jest gdzieś u góry, zobaczmy, co ma nam do powiedzenia Murzyn, ale wątpię, żeby coś ambitnego.
Briggs.
W końcu to Murzyn.
I thought you'd still be in the infirmary after Murwawa.
Just a couple scratches.
Aha, nic ciekawego w sumie, czyli wychodzimy.
That's all for now.
Right.
Miałem nadzieję na jakieś dialogi, jak na przykład w Mass Effectie zawsze pomiędzy misjami można było na tym statku posiedzieć i pogadać z tymi wszystkimi członkami naszej załogi. Oni opowiadali jakieś ciekawe rzeczy, przemyślenia dotyczące misji. Gdzie jesteś, nerdzie? Coś nowego podobno miałeś.
Charlie, you got any new intel for me?
You know what I know.
Something wrong?
Sorry, that mission keeps playing over and over again in my head, you know? All those teams just gone.
Takes time, Charlie. Just put it into your work. We're gonna catch who's responsible.
Dobra. Misje Charlie'ego mnie w tej chwili nie interesują, bo nie mam nikogo do współpracy. Być może ogarnę sobie to, wtedy zobaczycie. Zobaczmy nasz zestaw, gadżety. Czy jakieś ciekawe gadżety mogę sobie w tej chwili dokupić? Generuje impuls elektromagnetyczny chwilowo wyłączający źródła światła i urządzenia elektroniczne, gaz łzawiący, granat błyskowy, mina z taserem. A, czy ja wiem. Gogle. Impuls sonarowy. Dodaje tryb sonarowy wykrywający wrogów przez ścianę. W menu wyboru naciskaj X, aby przełączać pomiędzy noktowizorem i sonarem. 100 tysięcy. Aha, a to tak czy siak muszę kupować po kolei, żeby to wszystko mieć. Strój operacyjny, napierśnik. Patrzę sobie właśnie, żeby bardziej pocisnąć, rozumiecie, W dyskretność niż w napierdalanie. Kewlarowy to i tak chyba będę potrzebował. Muszę kupić poprzednie, żeby odblokować następne, tak? Tak, a to w ogóle jest... Ukończ wszystkie misje czwartego eszelonu, aha. O, to dodaje w chuj do dyskretności. To weźmy sobie może naszą sieć taktyczną. Nie dodaje nam to jakoś strasznie dużo, to znaczy dodaje nam to jeden więcej gadżet i jeden więcej magazynek specjalny, ale w sumie bardziej to by się przydało, bo dodaje nam magazynki do pistoletu też. Zobaczmy dalej. Szpiegowskie rękawice. Operowanie bronią nam ulepszają. To się przyda i kosztuje tylko w sumie 15 tysięcy. Weźmy sobie te rękawice. Operacyjne. Jeszcze lepsze operowanie bronią. Aha, to po prostu za każdym razem zwiększa operowanie bronią. No to nie będę tak na razie cisnął w to. Sieć taktyczna. Obniża głośność ruchów. Ha? Kewlarowy spot. Mało miejsc na gadżety, ale dużo do magazynku na karabiny. To mnie nie interesuje za bardzo. 150 tysięcy na strój alfa. Dużo magazynków, ale obniża obrażenia. To mnie średnio interesuje. Bardziej właśnie coś dyskretnego. Sieć taktyczna. Czy mi się to opłaci? Obniża głośność ruchów. No, zobaczmy jeszcze. Buty. Buty, które obniżają głośność ruchów, to się może przydać. Też nie są jakoś strasznie drogie, powiedzmy. O, co to? Powłoka, nanopolimery. Obniżają głośność ruchów podczas chodzenia i biegania. Maskujące nanowłókno. Kurwa, co to jest? Oświetlenie to już są pierdoły. Na razie zostawię sobie takie, jakie mam. Chyba sobie kupię tą sieć taktyczną, wiecie? Niech będzie. Kupi wyposaż. A to 120 tysięcy. Magazynki do pistoletu mi zwiększa. W sumie 120 tysięcy. Czy mi się to opłaci wydawać aż tak bardzo? Nanowłókno węglowe nałożone na tkaninę AB wycisza ruchy i dodaje miejsca na magazynki. Brzmi fajnie, ale zobaczmy sobie jeszcze, co z naszym pistoletem. Mam 150 kawałków w tej chwili. A czarny rynek, chuj z czarnym rynkiem. Co mi to dodaje? Najnowszy pistolet do walki w warunkach ekstremalnych, niskoprofilowo. Oczywiście chodzi mi też o tłumik. To jest ogólnie lepsze w jedną i w drugą stronę. Pistoletu korzystam dużo. Kupmy sobie ten pistolet. Na to mnie już niestety nie stać, mimo iż jak widzicie jest lepszy. Broń dodatkowa olewam. Broń specjalna kusza jest mi zbędna. Co mam? 90 tysięcy. Strój operacyjny na pierśnik. Ile? Aha, to już sobie kupiłem, lol. Rękawice chyba miałem operacyjne, a to operowanie bronią mi polepsza. Spodnie. A, spodnie nie kupiłem. Dyskretne. No dobra, 40 tysięcy. Powiedzmy, że się szarpnę na te spodnie. Okej. Co nieco sobie moją postać doposażyłem w tej chwili. Mam lepszy pistolecik, mam ogólnie dużo wszystkiego. Cichy.
Cichy. Cichuj. Kontynuuj. <laughs> Mam tu też dopasowywanie moich w ogóle w trybie online'owym szpiega i najemnika. Fajny w ogóle jest ten tryb online'owy. Walczą ze sobą szpiedzy z najemnikami. Szpiedzy mają super gadżety, umiejętności, ale w ogóle są w walce bezpośredniej, a najemnicy, jak sami widzicie po jego w ogóle wyglądzie, ma taką zbroję, która chroni przed obrażeniami i jest zajebisty. W ogóle oni grają z widoku FPS, a ci w TPP. Znaczy tutaj FPP, a tu TPP. Inna w ogóle perspektywa widoku, inna walka i tak dalej, i tak dalej.
Well, I gotta parse some data Grim sent me. I'll let you know if we find anything.
Dobra, okej, wyposażyłem się w co nieco broni, jest całkiem nieźle, podoba mi się, może gra mi kurwa pozwoli kamerę obrócić, byłoby miło. Schodzimy w takim razie na dół i kontynuujemy do następnej misji. Nie ma opierdalania się. Interfejs. Odpalamy odprawę naszej misji w Ameryce. Amerykańska konsumpcja, uderzymy pierwszy poważny atak czarnej listy.
The aftermath of what may be one of the bloodiest days in American Special Forces history, as video showing elite U.S. troops being gunned down by members of the Engineers is now available online. Due to its graphic nature, we will not be showing you this video. President Caldwell has vowed to avenge the deaths of those fallen and to continue the fight against terror. But there is skepticism on Capitol Hill about her ability to lead the country through such a crisis.
Dobra, okej ludzie, stwierdziłem, że jednak nie będziemy teraz zaczynali tej misji. Mamy i tak taką powiedzmy końcówkę odcinka, mamy już załatwione wszystko, żeby na początku kolejnego odpalić misję i po prostu ją zacząć. Sprzęt dobrany, wszystko zrobione. Tak więc mam nadzieję ludzie, że się wam podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie ocenić filmu i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej!